Niewielki, ale z dużymi możliwościami. Z Gliwic w samo południe wystartował bezzałogowy balon, który po kilku godzinach miał dotrzeć na tę samą wysokość, co Felix Baumgartner przed tygodniem. Tym razem chodziło głównie o zdobycie danych i potwierdzenie możliwości wysłanego w kosmos sprzętu. To się powiodło, został ustanowiony światowy rekord odległości transmisji z balonu. Sygnał odebrano prawie siedem tysięcy kilometrów dalej, w Kanadzie. Polski rekord wysokości lotu bezzałogowego tym razem nie został pobity. Adam Sierak.
Tu bez zbędnego przepychu gliwicki start balonu stratosferycznego. Jednak podobieństwa z pobiciem światowego rekordu najwyższego lotu załogowego balonem nie kończą się tylko na jego kształcie.
To jest antena.
Śląskie doświadczenie też ma dać odpowiedź.
Dzisiejszym celem jest przede wszystkim przetestowanie nadajnika dalekiego zasięgu, który będzie służył w przyszłości do śledzenia lotu bardzo dalekiego, tak zwanego long duration, który mamy nadzieję przeleci co najmniej nad Azją.
Przed gliwickim balonem postawiono jeszcze jeden ambitny plan – pobić rekord Polski wysokości lotu bezzałogowego.
Dobrze, oj, dobrze.
Żeby wznieść się na ponad trzydzieści pięć kilometrów, klub krótkofalowców wyłożył niewiele ponad tysiąc złotych. Najdroższy był balon i butla z helem.
Nie wysyłamy człowieka, dlatego wychodzi nam to dużo taniej. Według moich obliczeń przy aktualnych cenach helu koszt samego gazu do lotu Felixa wynosił jakieś w przeliczeniu po dzisiejszym kursie dziewięćdziesiąt osiem milionów złotych.
Im na pewno nie można również odmówić zainteresowania mediów. Jednak tym razem raczej nie padnie rekord internetu. Przed tygodniem relację z tego eksperymentu oglądała największa w historii liczba internautów. W przypadku gliwickiego doświadczenia internauci także są niezbędną jego częścią. Za pomocą takiego sprzętu kontrolują miejsce i wysokość, na jakiej znajduje się balon.
Użytkujemy tutaj radio, które jest nastrojone na częstotliwość nadajnika balonu. Dekodujemy poprzez R T T Y, jest to taka specjalna emisja, w której jest zakodowany sygnał z G P S-u. <laughs> I następnie ten sygnał jest dekodowany i wysyłany w internet, także możemy śledzić go online.
Tu nie ma centrum dowodzenia z prawdziwego zdarzenia za miliony dolarów. Polski lot w kierunku kosmosu kontrolowały anonimowo i bezpłatnie osoby z wielu krajów Europy.
Możemy stracić kontakt radiowy tutaj, czy możliwość odbioru z balonu, jak balon przekroczy tutaj horyzont, czyli będzie już niewidoczny dla nas optycznie. No i wtedy, wtedy możemy nie, nie być w stanie tego odbierać, więc koledzy nam pomogą z zagranicy i, i będziemy cały czas wiedzieć, gdzie ten balon jest.
Start bezzałogowego balonu po polski rekord na miejscu na lotnisku w Gliwicach śledziła tylko garstka.
Jeszcze go widać, nie?
Też szukali podobieństw z tym, co zachwyciło ich kilka dni wcześniej.
Ala, podoba się?
Tak, ale ja nie chcę.
Nie chcesz lecieć tym balonem? No dobrze, to tylko tak popatrzyliśmy sobie, tak?
A ja ci do domu.
No niestety.
Choć bez człowieka, to nie mniej ważny. Kontrolująca niebo Polska Agencja Żeglugi Powietrznej temu balonowi nadała status V I P. Wszystko, co w tym czasie przelatywało nad Śląskiem, miało obowiązek omijać go szerokim łukiem. Adam Sierak, Silesia Informacje.